Siema, siema, z tej strony Michał Łabanowski. Dzisiaj transmisja na żywo. Zadawajcie pytania. Jak chcecie, to możecie coś do mnie gadać albo napisać. Jakie chcecie tło, takie bardziej? Czy jakieś takie? Albo normalne męskie. Albo takie, które... O, jedna osoba już jest. Pozdrawiamy pierwszą osobę. Piszcie, co chcecie. Oj, wysłał mi się. O, Adam. No, cześć Adam, jak tam? Transmisja taka, o, jedna łapkę w górę, już nie ma osoby. Przepraszam, coś mi przerwało. Czat na żywo włączymy. Elo. Jak tam zdrówko? Zadawajcie pytania, jak chcecie. Nie, na razie nie mam na co odpowiadać. Udostępnijcie filmik, jak chcecie, żeby wbiło dużo osób. Oj, zasłoniłem znowu, sorry. Nie, top. Czat nazywa. Elo, o 15:50. Oj, no kurde. Coś mi tu. Zadawajcie pytania, udostępniajcie. Jak chcecie, żeby było więcej transmisji na żywo. Łapkę w górę, o Jezu. Łapka w górę. Subik. Może będzie jakiś. Co tu pomyśleć? Jak będzie dużo, jak wam się takie transmisje spodobają, może jakieś gierki zrobię. O, jest znowu jedna osoba. Pozdrawiamy tę osobę znowu. Udostępnijcie ten filmik, jak chcecie, żeby było więcej osób. Ja mam 27 subów, tak. Czekajcie. O, no. Wbijajcie dużo łapek w górę, żeby wbiło te parę subów. Oj, jest. Oj Jezu. Sorry, na razie kolega. Zadawajcie pytania.
O, dobra. O, dobra, odpisałem od kolegi pytanie. Dawajcie pytania. Zadawajcie tutaj pytania na live, jak będzie mało, bo na razie dalej się jedna osoba. Jak jesteś, to wszyscy zostawiamy na tej jednej osoby, kto jest. Łapkę w górę, komentarzyk. Może jutro będzie nowy live, tylko na wiosce, bo dzisiaj jadę na wioskę. Nie. I zapraszam, o, dwie osoby już. Pozdrawiamy te dwie osoby oczywiście. Zapraszam na kanał kamerzysty. Dzisiaj mamy to coś, 18, kanał kamerzysty. Przypominam, ale nic nie zapłacił. Zapraszam na kanał Jakuba, który ma już parę tam tysięcy. Sorry, że mi tak wszystko tu słychać, ale koledzy piszą. Mamy my to coś, mamy my to coś. Mogę zaraz jakąś muzykę wpuścić, jak wy chcecie, czekajcie. Tylko zrobię rzut ekranu na kolegi. No kurde. Mamy to coś. Tego nikt nie ma. O, już 16. O 17 kończę live, jak będzie mało osób. Czekajcie, zrobię tylko rzut ekranu. O, dobra, jak coś, to będzie dużo osób. Dawajcie te trzy osoby. Dobra, zaraz dam muzykę i wyślę tylko. Adam, pozdrawiam cię. Dawaj jakieś pytania może, jak chcesz, Adam, do mnie. Czekajcie, puszczę muzykę. Nie wiem, czy mi nie wywali. Właśnie transmisję robię na żywo. Jak chcecie, no to mój brata było widać. Jak chcecie dalej transmisję, to zostawiajcie łapki w górę. Może jakieś gry będą, nie wchodź mi. O, mój bracisek. No nie, wygłupię się. Jak chcecie, to dawajcie łapki w górę. O, włączamy Piękno i Bestię. Nie wiem, czy mi nie skraszuje. Jak coś, to włączę od nowa. Też mi się na żywo. Czekajcie, spróbuję włączyć. Też mi się na... Czekajcie. O. Poczekajcie.